Witam ponownie na drugiej części webinarium dotyczącego <clears throat> szacowania rentowności usług szkoleniowo-rozwojowych. Mam nadzieję, że krótszej niż, niż pierwsza, no pierwsza trochę była dłuższa, tak wyszło. Zacznę znowu od bazy pojęciowej, ponieważ mam też wrażenie, że mówimy o rentowności usług szkoleniowych i ewaluacji, ocenie, a czasami tam, no tam jest pewien bałagan taki pojęciowy. Z mojej perspektywy wygląda to w ten sposób, że tak na dobrą sprawę możemy oceniać cztery różne rzeczy, cztery różne wymiary. I to jest na przykład jakość szkolenia, którą oczywiście też możemy mieć powody, żeby oceniać. Jakość szkolenia jest związana z tym, na ile szkolenie jako usługa wypełnia pewien oczekiwany standard. Im wyższy jest oczekiwany standard, na przykład z perspektywy klienta, no to tym wyższe, wyższa ta jakość musi być wykonania. Ale zawsze jakby ocenia, ocena jakości szkolenia to jest pytanie, na ile nam się udało spełnić oczekiwania klienta. I tam oczywiście mogą to być oczekiwania zarówno w kontekście, w odniesieniu do dydaktyki, do, do kompetencji trenera, do miejsca, do wszystkich tych rzeczy, które dosyć często pojawiają się jako elementy tak zwanej ankiety poszkoleniowej. Ta, tam ewidentnie większość ankiet poszkoleniowych, których widziałem, a widziałem ich pewnie setki różnych, no one są dedykowane właśnie w większej części ocenie jakości szkolenia. Ocena jakości szkolenia z oceną rentowności nie ma nic wspólnego. To jest też ocena, to jest coś innego. Z innych powodów warto tą jakość również monitorować. Pojęcie efektywności szkolenia z kolei jest związane z taką relacją korzyści biznesowych do nakładów biznesowych, tak? Czyli to jest najczęściej ułamek, tak? Na ile udało nam się uzyskać tą wartość biznesową versus wszystkie nakłady, które żeśmy ponieśli. Natomiast skuteczność z kolei jest spięta z celem, ponieważ skuteczność to jest taki wymiar, który nam pokazuje, w jakim procencie doszliśmy do celu, tak? W jakim procencie udało nam się uzyskać to, co było e, założeniem. I też efektywność i skuteczność, no to jednak są dwa pojęcia. Można być wysoko efektywnym, niekoniecznie skutecznym, e, czy bardzo szanować energię, ale nie dojść do celu. I można dojść do celu, ale dojść po tak zwanych trupach, czyli być skutecznym, ale nieefektywnym.
To, czego potrzebujemy jako podbudowa do szkoleń efek-, rentownych, no to oczywiście potrzebujemy szkolenia, które są jednocześnie efektywne, czyli takie ekonomiczne i skuteczne, czyli uzyskują jednak te cele, szczególnie biznesowe, które są podstawą rentowności. Pojęcie rentowności inwestycji szkoleniowej to jest pojęcie stopy zwrotu z zaangażowanego kapitału. To jest pojęcie stricte finansowe, które jest przeniesione również do świata szkoleń, które jeśli mają być postrzegane jako projekty inwestycyjne. A każde szkolenie rentowne, każde szkolenie rentowne jest z automatu efektywne i skuteczne, tak na ileś. Nie każde szkolenie efektywne jest na tyle wysoko efektywne, żeby wartość dodana przekroczyła koszty i żeby stało się rentowne. To tylko żeby sobie te pojęcia rozgraniczyć. My się skupiamy na takim pojęciu trochę no, jakby nadrzędnym, tak? Z automatu szkolenie rentowne było i efektywne, i skuteczne. Jakość tutaj jest wtórna, chociaż wi- oczywiście wiadomo, że <clears throat> pewne aspekty jakościowe no, są pewnie jakoś tam skorelowane również z możliwością uzyskania rezultatu biznesowego, ale też z kolei niektóre kryteria oceny jakości są w ogóle oderwane od rentowności i pojęcie jakości jakby no jednak jest tutaj odrębnym wymiarem. Trzy słowa tylko o historii. No R O I to jest klasyczny finansowy wskaźnik, Return on Investment, czyli stopa zwrotu z inwestycji. To jest ten sam wskaźnik, który liczymy, kiedy sobie liczymy odsetki z lokaty bankowej czy cokolwiek innego. W obszarze zarządczym, zarządzania organizacją, historia lata sięga lat dziewięćdziesiątych, rynek amerykański. Tam pewna presja na wymierność również rezultatów z inwestycji Human Resources Development, Development, czyli też między innymi szkoleń, spowodowała, że powstała pewna metodologia. No nie jest to jedyna, ale ta jest najbardziej popularna, za chwilkę ją pokażę. Ta metodologia została wykorzystana przy, przy szacowaniu iluś tam um, projektów rozwojowych. E, pokazał się z tego zbiór case'ów wydane przez American Society for Training and Development, czy taką asocjację, która jest największą stowarzyszeniem zrzeszającym szkoleniowców na całym świecie. No i kiedy było widać case wykorzystania metodologii szacowania rentowności w tym obszarze, było widać, jak to jest policzone, w jakich, w jakich typach projektów, no to od tego momentu można powiedzieć, że są takie symboliczne, historyczne narodziny, że mamy na rynku sprawdzoną, uznaną przez rynek metodologię szacowania projektów rentownych.
A autorem jest Jack Phillips. Tak? Wiem, że na rynku jest kilka różnych podejść metodologicznych do szacowania rentowności. Ja znam najlepiej tą metodologię Jacka Phillipsa. Z tej metodologii korzystam, na niej bazuję, chociaż no, przyznaję też się, że jakby mój własny sposób podejścia, kiedy ja jestem konsultantem szacującym rentowność e, różnych inwestycji szkoleniowo-rozwojowych, jest już na tyle zaadaptowana, rozbudowana, zmieniona, że praktycznie mówiąc tylko korzenie są zanurzone w tej metodologii Jacka Phillipsa, ale tą metodologię pokazuję tutaj jako podbudowę, ponieważ są, jest literatura, są case'y, jest ona faktycznie no, taka naj, najłatwiejsza do zastosowania i również w Polsce ileś organizacji popełniło taką, taką, takie szacowanie rentowności szkoleń w swoich działaniach rozwojowych. Mamy polskie case'y, w związku z tym no, ta metodologia wydaje mi się taka najbardziej przyjazna do tego, żeby się z nią zapoznać. Podpowiedź dla tych, którzy by się chcieli taką rentownością zajmować, wykorzystywać ją. Rentowność w szkoleniach jest na tyle nową wciąż i jednak jest tą inną percepcją, rzadko spotykaną, że mamy co najmniej trzy elementy, które z moich doświadczeń tak zalecam jako takie trzy dobre rady wuja sama dla wszystkich ewaluatorów rentowności. Po pierwsze, jeżeli chcemy szacować rentowność, musimy opisywać wszystkie działania krok po kroku. No, trochę jest tej buchalterii, trochę jest tego raportowania, ale jednak e, chodzi o to, żeby decydenci, którzy dostają na końcu wynik, mogli sobie na spokojnie prześledzić, jak on został wygenerowany, z czego on wynika, jakie dane wzięły, zostały wzięte pod uwagę, jakie zostały przyjęte założenia, jakie były tolerancje błędu i tak dalej, i tak dalej, żeby móc na spokojnie zweryfikować cały proces przebiegu tej ewaluacji, no bo dosyć często rentowności tam, gdzie została ona policzona, wychodzą po prostu bardzo wysokie, niewiarygodnie wysokie. Też pewną dobrą radą jest łączenie metod oceny, czyli mamy jakieś obszary badawcze, które chcemy w trakcie sprawdzić. Ja wiem, że to wykorzystanie dwóch różnych metod do zbadania jednej rzeczy no, będzie droższe w sensie zaangażowania w ewaluację, ale często jest dobrze sprawdzić coś metodą A i metodą B i powiedzieć też decydentom, sprawdziliśmy to w ten sposób, ale sprawdziliśmy też w inny sposób, na wszelki wypadek, żeby mieć bardziej taką wiarygodną tą ocenę <clears throat> wykorzystanej metodologii. I na końcu taki konserwatyzm daleko, daleko posunięty w samych wyliczeniach, w obserwacjach i w komunikacji. Troszkę można byłoby e, zrobić taką minimalną metaforę do komunikatu rentowności, która powinna brzmieć mniej więcej tak. Kiedy komunikujemy na przykład decydentom wyniki oszacowania rentowności. Nie wiemy dokładnie, na ile rentowny był ten projekt szkoleniowy, ale z naszych szacunków wynika, że najprawdopodobniej, z bardzo dużym prawdopodobieństwem wskaźnik R O I z tego szkolenia był nie mniej niż sto pięćdziesiąt jeden procent i sześćdziesiąt siedem setnych. Czyli jest konkretna liczba, natomiast komunikat jest taki, że to jest tylko szacowanie. Ono ma swój margines błędu. To jest o tyle bezpieczne, że nie spotkałem się jeszcze ani z prezesem, ani z szefem sprzedaży, z menedżerami, dla których pracuję, którzy by wymagali precyzyjnych informacji. Oni najczęściej są szczęśliwi z samej informacji, że to było rentowne i jaki jest mniej więcej poziom tego zwrotu z zaangażowania kapitału. A dwa do jednego, trzy do jednego, dwadzieścia procent. To, że to jest sto pięćdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt siedem jest tylko ciekawostką dla nich przyrodniczą. Oni jakby chcą widzieć, że to jest sensowne, ma ręce i nogi od strony metodologii, tak? Jasno prześwietla to, co się wydarzyło i plus minus pokazuje poziom uzysku z tej inwestycji. W zupełności im to wystarczy i to jest dobra informacja dla nas. Sam model wykorzystywany, on tutaj, ta wizualizacja modelu jest już lekko e, zmienioną w stosunku do tego, co proponuje w swoich publikacjach Jack Phillips. No ale wiadomo, że metodologie się e, rozwijają. I tutaj bardzo szybko pokazując to, z czego się składa sama metodologia rentowności, to jest, e, to jest no, ten fragment, to jest sześć elementów. osiemdziesiąt procent pracy, w sensie czasu i zaangażowania, to jest gromadzenie danych. Zbieramy informacje o różnych rzeczach w trakcie procesu szkoleniowego, sprawdzamy, są wywiady, są ankiety, są dane, zbieramy. To jest gro pracy. Jeśli mamy problem z czymś w trakcie rentowności, to z tymi dwoma elementami, które są tutaj w tym miejscu, czyli albo z oddzieleniem e, e, jakby tego wpływu, jaki miało sam projekt szkoleniowy od innych czynników, które też przecież w organizacji wpływają równolegle, równocześnie na jakieś tam parametry, na które chce również wpłynąć szkolenie. Zawsze część tego rezultatu biznesowego jest po stronie innych czynników, a część po stronie dedykowanego do tej poprawy projektu szkoleniowego. Chodzi o to, żeby to procentowo oddzielić. Mamy tutaj taki wskaźnik izolowania efektów szkolenia. Jeśli on jest na przykład dwadzieścia procent, to on mówi dwadzieścia procent konsekwencji plus minus szacujemy, że to jest e, konsekwencja szkolenia, a osiemdziesiąt procent to są inne czynniki, które w międzyczasie też działały.
Możemy mieć też problem z zamianą efektów na pieniądze, czy nie zawsze dosyć racjonalnie jesteśmy w stanie powiedzieć, no okej, ile to jest w złotówkach, nie wiem, jedna minuta krócej wykonywany jakiś proces, albo jedno zdarzenie dobre więcej albo mniej. Czasem można to racjonalnie sobie powiedzieć, to jest trzynaście pięćdziesiąt w złotówkach, a czasem jest to na tyle duże szacowanie i na tyle pojawiają się wątpliwości, że ta zamiana efektów szkoleniowych na poziomie biznesowym, na, na pieniądze, czy to wartościowanie no nie jest postrzegane jako wystarczająco racjonalne i wtedy oczywiście też tego szacowania nie możemy przyjąć. Czyli w tych dwóch aspektach pojawiają się, jeśli się gdzieś pojawiają problemy, wyzwania, no to tylko w tych elementach. Pozostałe tutaj te trzy elementy są banalne. Określenie strony kosztowej no to jest tylko policzenie, ale wszystkich kosztów. Wyliczenie wskaźnika, wskaźników, które tutaj za chwilkę zaproponuję, to jest funkcja kalkulatora trzydzieści sekund, jak mam dane, to samo policzenie jest tylko matematyką. No, identyfikacja korzyści, korzyści niewymiernych to jest taki element, który proponuje Jack Phillips. Jeśli jest tak, że są pewne cele biznesowe, na przykład trzy zakładane i jeden jesteśmy w stanie na przykład wiarygodnie zwartościować, pozostałe nie, ale widzimy ich progres, no to ten element wchodzi do wzoru, a te pozostałe dwa, których nie jesteśmy w stanie zwartościować w złotówkach sensownie, ale widzimy progres, lądują w tak zwanym suplemencie w raporcie i możemy powiedzieć, ok, mamy rentowność na bazie na przykład oszczędności czasowych i ta rentowność jest tyle, no ale widzieliśmy też jeszcze na przykład dobre rzeczy tu i tu, nie uwzględnialiśmy tego w wyliczeniach finansowych, ale też dodajemy tę informację, skoro jest jakiś progres, no to czemu, czemu go też w raportowaniu R O I-owym nie, przed, nie przedstawić. Sposoby zbierania danych, jak widać, nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Generalnie mamy pięć takich kategorii metod zbierania danych w ewaluacji R O I-owej. Są jakieś testowania wiedzy, umiejętności, są jakieś ankiety, kwestionariusze, są jakieś obserwacje na stanowisku pracy różne, są jakieś wywiady, czasem zaawansowane, tak jak focus group, a czasem proste rozmowy, to, to też jest jakaś tam metoda. No i czasem jak, jakby jest też metodą e, sprawdzania pewnych informacji w systemach raportowych, rejestrowych organizacji. Każda organizacja tak naprawdę ma bogaty zestaw kontroli czegoś, co jest przedmiotem rezultatów biznesowych. Chodzi tylko o to, żeby sprawdzić, gdzie te dane są, pozyskać te dane, skorzystać z nich i to się to mieści w tej kategorii systemy monitorowania wyników. Niektóre organizacje mają tych systemów monitorowania Mnóstwo, więc jest tylko kwestia wyboru. Czasem pojawiają się dodatkowe narzędzia dedykowane do gromadzenia informacji, takie jak Development Center, tak jak Tajemniczy Klient, tak zwany Mystery Shopper. No to faktycznie jest dodatkowa pewna kategoria e, takich metod, które coś nam bardzo precyzyjnie, ale też niestety kosztowo, kosztowne są te działania, e, sprawdzają. Jeśli chodzi o metody izolowania efektów szkolenia, temat jest dłuższy e, od strony samej metodologii. No niestety nie da się na webinarium omówić całej metodologii, bo, bo to zajmuje mi normalnie dwa dni warsztatu, żeby ją pokazać w szczegółach na case'ach. Ale tylko, żeby powiedzieć, najbardziej wiarygodną z moich doświadczeń metodą jest metoda grupy kontrolnej, która w szkoleniach jest tak naprawdę metodą grupy porównawczej, czyli to jest taki eksperyment, w którym część ludzi szkolimy, część ludzi nie szkolimy i sprawdzamy w czasie, jak zmieniają się te parametry, do których poprawy zostało powołane szkolenie. Jeśli grupa szkoleniowa, która jest grupą eksperymentalną, w stosunku do grupy kontrolnej ma wyższy progres, tak, albo niższy spadek wyników, bo czasem jest to regres, no to ta różnica jest przypisywana właśnie jako efekt szkoleniowy i dlatego to jest metoda izolowania. Z kolei najprostszą metodą, najtańszą, ale z drugiej strony też najmniej wiarygodną jest metoda szacowania wpływu szkolenia, e, takiego szacowania ankietowego, czyli różne grupy w organizacji możemy ankietą zapytać się, na ile oni z perspektywy dysponowania obrazem, informacją oceniają subiektywnie, e, że na to coś, co się poprawiło, co było celem biznesowym szkolenia, miało wpływ samo szkolenie, na ile inne czynniki. Ludzie udzielają odpowiedzi statystycznie w ankietach, tak, no i pracujemy na tej statystyce, mówimy, że nie wiem, sto dwadzieścia osób wypełniło ankietę i z tej ankiety wynika, że mniej więcej dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia procent szacujemy, że wpływ miało szkolenie, a nie co innego. To jest dosyć subiektywna metoda, najmniej wiarygodna, ale z kolei najtańsza i najłatwiejsza do zrobienia. Wybór metod, za każdym razem decydujemy, jakimi metodami chcemy zrobić, bo im bardziej zaawansowane metody badawcze, tym drożej, ale tym oczywiście rośnie precyzyjność, wiarygodność samej oceny. Najczęściej kto decyduje? Klient. Tak? On sobie może wybrać, co dla niego jest wystarczająco sensowne i wiarygodne i sobie zażyczyć, tak? I ewentualnie ponieść koszty tej ewaluacji e, zgodnie ze swoim życzeniem.
Jeśli chodzi <clears throat> o pewien algorytm z kolei wartościowania, no to on zawsze właściwie wygląda tak samo. Wybieramy jednostkę poprawy, na przykład jeden, niech, jeden pracownik, którego nie chcielibyśmy stracić, odchodzący w roku mniej, albo jedna nadgodzina, którą nie chcielibyśmy zapłacić mniej. Ustalamy wartość tej jednostki, tak? Mówimy, że jedna nadgodzina, biorąc pod uwagę pensję uśrednione, no to jest pięćdziesiąt złotych wydać, nie wydać. Ustalamy wielkość poprawy w jednostkach, tak? Mamy na przykład w kwartale albo w roku tyle nadgodzin mniej razy wartość, no to tworzy nam wielkość poprawy w jednostkach. Najczęściej wykorzystujemy skalę roku, tak? Czyli mówimy o pewnych wartościach dodanych w skali roku, nam to wygenerowało oszczędności bądź przychodu tyle i tyle. No i na końcu obliczamy oczywiście całkowitą wartość przez przemnożenie wartości jednostek razy <laughs> ilości jednostek w roku, to jest ta wartość. Co do wartościowania, ważna informacja jest taka, że patrząc na różne projekty szkoleniowe a, historycznie, jednak widać pewną dysproporcję. W osiemdziesięciu pięciu procentach plus minus przypadków wartość dodana ze szkoleń jest po stronie obniżenia kosztów. Coś robimy taniej, mądrzej, sprytniej, nie ma tyle korekt, nie ma błędów, nie, nie mamy straty w materiałach, w czymś tam, w karach. Czyli raczej większość szkoleń pracuje dla organizacji po stronie ograniczania kosztów, czyli uefektywniania funkcjonowania firm. Mała część szkoleń to są szkolenia, które powodują zwiększenie strony przychodowej. No ale oczywiście też mamy szkolenia choćby sprzedażowe czy związane z obsługą klienta, mogą poprawiać e, tą stronę w bilansie e, po stronie przychodów organizacji, ale raczej to jest piętnaście plus minus procent, czyli też możemy mm, skorzystać jakby z historycznych danych, które są. No i mamy oczywiście tutaj różne źródła informacji wymienione, skąd czerpać informacje o wartości. Wiele firm ma systemy jakościowe, tam jest mnóstwo danych, reklamacje, odpady, to wszystko jest precyzyjnie policzone. E, oszczędności czasu, no wiemy, ile płacimy ludziom, wiemy, ile koszt, koszt pracy jest, minuty, godziny, dnia e, w grupie stanowiskowej, to są dobre, to są dobre źródła informacji. Czasem korzystamy też z jakichś tam danych zewnętrznych. W stronie kosztowej to, co warto zapamiętać, e, że również kosztem szkolenia, który my musimy wziąć pod uwagę, jest koszt niewykorzystanego czasu pracy uczestników. Jeśli oni mają, pracują na etatach, mają płacone jakąś podstawę w sposób ciągły i dwa dni są na szkoleniu, to my za te dwa dni płacimy, ale ich nie ma w pracy, więc ten ekwiwalent czasu pracy, kosztów czasu pracy jest doliczany do pozostałych kosztów tych oczywistych. Oczywiście też kosztem jest zaangażowanie na przykład komórki H R-owej, gdzie te etaty funkcjonują w kosztach, część tej energii czasu jest poświęcana na dany projekt, a więc ta część też jest alokowana na koszt projektu i oczywiście również koszty samej oceny. Zaprojektowanie ankiet, testów, obserwacji, zrobienie, wykonanie, zebranie danych, zrobienie zestawień też jest kosztem szkolenia. W kosztach wszystko, co myślisz, że mogłoby być kosztem, jest kosztem tego szkolenia. No i ostatni slajd pokazujący już same wskaźniki. Najczęściej wyliczamy dwa, dwa wskaźniki. Pierwszy B C R to jest tak zwany Benefits Cost Ratio, czyli zwykły stosunek korzyści do kosztów. Taki wskaźnik efektywnościowy. Wydaliśmy złotówkę, korzyści mamy trzy zło-, trzy złotówki, trzy do jednego wynosi B C R. No i R O I, klasyczny wskaźnik finansowy, to jest wskaźnik, gdzie ma, w liczniku mamy korzyści netto z inwestycji, tak, czy od wszystkich korzyści odejmujemy wszystkie koszty. Mamy tak zwaną kasę na czysto i ją dzielimy przez koszty inwestycji i mnożymy razy sto procent, bo to jest wskaźnik procentowy i w ten sposób wyliczamy R O I. Dlaczego dwa wskaźniki? Bo na przykład dyrektor finansowy, ludzie, menedżerowie, kadra naczelna, oni często na tyle intuicyjnie rozumieją R O I, że dla nich R O I jest ok, to jest najważniejszy wskaźnik, rentowność firmy jest podstawą bytu przedsiębiorstwa. Natomiast z kolei inne osoby, które być może nie są tak zaangażowane w świat finansów, potrzebują wskaźnika prostszego. Wydaliśmy złotówkę, mamy trzy zwroty. trzy do jednego. Prosty wskaźnik, który nie wymaga interpretacji, komentarzy, jest zrozumiały sam przez siebie. Bardzo mam świadomość, że bardzo w uproszczony sposób pokazałem tą metodologię, żeby wejść w szczegóły, w których, jak to mówią, tkwi diabeł, oczywiście znowu potrzeba byłoby znacznie więcej czasu. Na webinarium sygnalizuję tylko mniej więcej, jaka jest rama metodologiczna samego procesu kontroli zarządczej, która ostatecznie pozwala na przykład policzyć te wskaźniki. To jednak jest sporo działań i raport z R O I potrafi być tej grubości, chociaż tutaj zawsze zależy oczywiście od tego, w jaki sposób klient chce, żebyśmy do tego podeszli. To kończy nam drugą część, ostatnia będzie poświęcona case'owi, na którym będzie można popatrzeć, jak to pracuje w liczbach.